Hej kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj jest poniedziałek. Jest przepiękna pogoda, nie ma już takiego upału, ale nie jest zimno i w ogóle takie błękitne chmurki, w ogóle super. I nie wiem, wstałam w takim dobrym humorze. I witam Was z mojej kuchni. <clears throat> Niestety coś szwankuje mi gardło, więc mogę chrypieć. Bo chyba wiecie od tego, ja bardzo często jak jest upał i jak gdzieś wchodzę do jakichś pomieszczeń, klima, upał, klima, upał, to potem choruję na gardło. <clears throat> Także przepraszam Was za to. I witam Was z mojej kuchni, w mojej piżamie. I ostatnio dostałam <clears throat> jakieś takie komentarze, dlaczego ja się tak pokazuję bez makijażu, w piżamie. No więc słuchajcie, może dlatego, że tak wygląda prawdziwe życie i tak wyglądają prawdziwe kobiety. I ja tutaj niczego nie upiększam i nie wiem, niczego nie udaję i to nie jest jeden z tych kanałów na YouTubie, gdzie nie wiem, ktoś wstaje z łóżka i ma ała, aż się <laughs> i ma makijaż na sobie, bo tak nie żyją prawdziwe kobiety. Oczywiście na pewno są takie przypadki, które tak robią, ale większość kobiet wygląda tak po przebudzeniu, więc może dlatego. I słuchajcie, dla mnie to jest takie, to też jest ciekawy fenomen, bo zobaczcie, że bardzo często się, i tak nie mam wszystkich paznokci, zaraz będę robić, więc bardzo często się mówi o tym, że jest taka znaczy nie presja, wiecie co, że jest taki wizerunek kobiety pokazywany w mediach. I mówiąc w mediach, mam tu na myśli telewizję, prasę, reklamę i też część taka social media, czyli niektóre profile na Instagramie i też niektóre kanały na YouTubie, które pokazują kobiety, które są mega wymalowane, mega sfotoshopowane. Bardzo często modelki mają, nie wiem, 12 lat, więc wiadomo, że mają tą figurę po prostu taką drobniutką, a są zrobione, występują w reklamach, nie wiem, kremów przeciwzmarszczkowych. Że taki makijaż do takiej sesji robi się ileś godzin, potem ileś godzin się robi taką sesję, potem się to jeszcze photoshopuje i potem mamy zdjęcie i to wygląda wszystko tak idealnie, tak? I też jest część takich właśnie profili na Instagramie, na YouTubie, które też jakby w tą konwencję wchodzą. I często się mówi, że to jest niebezpieczne, że to promuje taki zły wizerunek kobiety, że część osób, część kobiet chce potem tak wyglądać, popada w różne choroby albo nie wiem, gdzieś goni taki ideał, którego nie ma tak naprawdę, bo to jest ściema i to jest wykreowane na potrzeby mediów.
I bardzo dużo jest zarzutów w stosunku do tych mediów, że one tak robią. Trzeba zrozumieć i odróżniać od prawdziwego życia takie rzeczy, że to jest robione w jakimś celu. Czy ja mówię, czy to jest dobre, niedobre? Pewnie nie, ale tak to już jest, to jest jakby taka konwencja. Trzeba to rozumieć, że właśnie jak to jest zrobione, tak? Że to nie jest tak, że ta dziewczyna na zdjęciu tak wygląda, jak wstaje rano, tylko wygląda tak po zabiegu po wielu zabiegach wielogodzinnych, dużej ekipy i że to nie jest, że to jest wykreowane, tak? Że to nie jest prawda. Z drugiej jednak strony, coś, co mnie zawsze zastanawia, to to, że w dzisiejszych czasach wystarczy, że pokaże się dziewczyna na Instagramie, nie wiem, w kostiumie kąpielowym, czy tam, nie wiem, jakieś zdjęcie. I ja patrzę i widzę normalną kobietę, normalną, taką jak jadę na wakacje i idę na plażę i widzę normalne kobiety, nie widzę mega płaskich brzuchów, braku celulitu, jędrnych ud, nie wiem, idealnej fryzury, tylko widzę normalne kobiety. Nie mówię, że one są otyłe, niezgrabne, nie. Widzę, że są normalne, że ich ciała nie są idealne, po prostu. I niech taka dziewczyna się pokaże, gdzieś wrzuci zdjęcie na Instagramie, czy pokaże się tak w filmie, to od razu, o Boże, ale masz uda, nie masz płaskiego brzucha, o Boże, boczek ci wystaje, o Boże, masz celulit, o Boże, twoje łydki są, nie wiem, potężne, nie powinnaś ich pokazywać. I tak dalej, i tak dalej. Wiecie na pewno, o co mi chodzi. Tak jak, nie wiem, są jakieś zdjęcia makijaży i po prostu wszystko widać, to oko tutaj nie ma, na białku nie ma żadnych żyłek, rzęsy są idealnie rozdzielone. No jak ja bym sobie zrobiła makijaż i bym wzięła komórkę i tak z bliska zrobiła zdjęcie oka, to na pewno nie będzie wyglądało tak fascynująco, bo wiadomo, że trzeba odpowiednio zrobić taki makijaż, odpowiednio oświetlić i potem odpowiednio w programie, nawet nie chodzi tutaj o Photoshopa, ale jakoś tam właśnie wyczyścić pewne rzeczy, żeby to dobrze wyglądało. No jak ja bym wrzuciła takie zdjęcie, to <laughs> zresztą jedna z vlogerek kiedyś tak zrobiła, że wrzuciła takie zdjęcie i o Boże, ale masz posklejane rzęsy, o Boże, a to, a tamto. No ona po prostu wrzuciła zdjęcie tak, jak to naprawdę <laughs> wygląda, wiecie, bez Photoshopa, bez niczego. I to jest, powiem Wam, straszne i to jest przerażające, bo to robią same kobiety, tak? To robią same kobiety, to nie jest tak, że to robią media, tylko z jednej strony kobiety mają pretensje, że właśnie ktoś im narzuca jakiś taki określony wizerunek, określony ideał, do którego trzeba dążyć, ale potem jak zobaczą zwykłą <laughs> kobietę, to od razu, wiecie, wytkną jej wszystko. Oczywiście, że w dzisiejszych czasach jest tak, że po prostu musi mieć takie długie rzęsy, takie bujne włosy, w ogóle idealnie płaski brzuch, jędrne uda, dużą pupę, duże piersi w ogóle, długie paznokcie idealne, w ogóle, nie wiem, piękne dłonie, zero włosów, Nie możemy być blade, ale też nie możemy być zjarane i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, idealne zęby, pełne usta, w ogóle idealną cerę, nie wiem, piękne brwi, piękne rzęsy, w ogóle malutkie uszka, w ogóle, no nie wiem co tam jeszcze. No ale prawda jest taka, że po prostu no nie każdy tak wygląda i każda kobieta ma coś, każda, każda. I słuchajcie, to jest takie niepotrzebne wpędzanie ludzi w kompleksy. I niestety muszę powiedzieć, że to po prostu babki same sobie robią nawzajem. Tak jest, po prostu tak jest. I no nie dajmy się zwariować ani w żadną stronę, że nie wierzcie w to, że nie wiem, wy tak musicie wyglądać, ale no też swoim zachowaniem nie, jakby czasami może nieświadomie, ale znaczy możecie to spowodować takie wrażenie u innych kobiet właśnie takimi komentarzami. Wiecie, też na przykład <laughs> często po prostu zawsze jak jest sezon letni, ja dostaję pytanie od dziewczyn, że na przykład mam masywne łydki albo uda i co ja mam nosić latem? Ja zawsze <laughs> myślę, kurde, noś shorty, jak jest 35 stopni, to noś shorty, bo jesteś na wakacjach, albo jesteś na plaży, albo nie wiem, jesteś w mieście, to noś sukienkę, no co będziesz się, kurczę, chyba że kochasz maxi i dobrze ci w tym i... Ale słuchajcie, no to naprawdę to już jest taka jakaś obsesja, że no ja nie wiem, no nikt nie jest idealny, nikt nie jest idealny, nie wiem, jedna kobieta ma duże stopy, druga ma, nie wiem, szerokie uda i co ona ma z tym zrobić? Nie utnie sobie tej stopy i nie wiem, jak ktoś ma, znaczy nie szerokie uda, szerokie na przykład biodra, to jest taka po prostu budowa i nikt, nie wiem, szerokie ramiona, nie wiem, dużą, dużą dłoń. Nic z tym nie zrobi, no nie zrobi, nie odchudzi się, nie zrobi na to operacji, nie ma wyjścia, taka się urodziła i po prostu nie ma sensu się tym przejmować i nie ma sensu tym żyć i w ogóle się tym <laughs> zajmować. No najgorsze, że niestety <laughs> może być tak, że inni ludzie jakoś będą ci o tym przypominać, ale trudno, no, ty się tym nie przejmuj. A do innych jakby taki apel, że naprawdę jako kobiety wspierajmy się i bądźmy dla siebie wsparciem i podporą, a nie takim ale masz, nie wiem, ale masz wielką łapę, <laughs> albo nie wiem, albo ale masz wielką stopę. Także i pamiętajmy o tym, że po prostu prawdziwe życie wygląda jak prawdziwe życie. I się budzimy w piżamie, bez makijażu. <laughs> Także tak tytułem wstępu dzisiaj, który mi w ogóle już 9 minut wyszedł i po prostu już ostatnio staram się ograniczać, bo mi takie długie te vlogi wychodzą. Chociaż jak wrzuciłam tego jednego, który tam miał chyba 6 czy 7 <laughs> minut, to mi wszyscy pisali, że nie zdążyli zjeść śniadania i co to ma być za krótki vlog. Także cieszę się bardzo, że lubicie Lubicie moje długie vlogi. No i tak, jeszcze wracając do mojego kanału, to ja w ogóle taka jestem, że jak ktoś mi mówi, że nie mogę tego zrobić, to oczywiście tym bardziej będę to robić, bo nie znoszę, jak ktoś mi cokolwiek narzuca. Nie znoszę po prostu, jak ktoś mi wciska jakieś swoje opinie, ale to już na pewno wiecie. Ale ja właśnie chcę, żeby taki mój kanał był, żeby był taki ludzki, taki normalny, taki dla zwykłych kobiet, takich, wiecie, z krwi i kości, które nie są idealne, które są normalne, które i nie wiem, nie boją się, nie wiem, pokazywać różnych rzeczy. Nie wszystko musi być, wiecie, takie po prostu właśnie idealne. Nie wiem, taka presja, że trzeba być idealnym. Nie trzeba być, nikt nie jest. Ja na pewno nie. <laughs> Tak, to jeszcze szybko Wam pokażę już, żeby Was tu nie zanudzać od rana bez makijażu i w piżamie. Wrócę, jak już się ogarnę, albo i nie. Dzisiaj na śniadanie miska malin z moim puddingiem, z nasion chia, z mlekiem sojowym i jeszcze zrobię sobie inkę do picia i takie będzie moje dzisiaj śniadanie. Dobra, 10 minut uciekam. To znowu ja, jest już 18, jestem kiepską vlogerką, wiem, ale coś Wam chciałam pokazać, bo przyszła paczka, zamówiłam dla sushi i dla kota też jedzenie. I nie dość, że słuchajcie, to akurat nie wina sklepu, bo kurier, kurczę, tydzień temu tą paczkę miał dostarczyć, ale w ogóle nikt do mnie nie zadzwonił ani nic. Napisałam do sklepu, a sklep napisał, nie no, paczka już jest wysłana tydzień temu i w ogóle się okazało, że nie wiem, leżała gdzieś po prostu i nikt do mnie nie zadzwonił, nikt się nie skontaktował i w ogóle... No ale to jest po prostu saga o panach <clears throat> kurierach. I co by mi ktoś nie mówił, to naprawdę ja z panami kurierami mam dużo do czynienia, dużo paczek dostaję, ale też dużo wysyłamy. I czasami po prostu jest tak, że też siedzieliśmy, pakowaliśmy paczki na gałgana do którejś tam w nocy, a potem ktoś do nas pisze, że od tygodnia nie dostał przesyłki, się okazuje, że pan kurier ma paczkę, ale mu było nie po drodze albo coś tam i w ogóle nie pojechał tego doręczyć. Ale to już nie o tym. Zamówiłam jedzenie i zobaczcie, tak mnie to wkurza, jak ktoś tak pakuje. Na szczęście nic się nie rozwaliło, ale zobaczcie, jakie to jest wszystko pogniecione. To akurat nie, ale te i tam na dole i to też wszystko takie, no... No ale nic, to też nie o tym. Co ciekawe, słuchajcie, za całe to zamówienie, ja tego nie kupiłam, ale dostałam gratis. I zobaczcie, jest woda dla kota z dodatkiem kocimiętki, niegazowana. I jest również <laughs> woda dla psa.
Z dodatkiem aceroli. Nie wiem, co to jest acerola. Przygotowana z myślą o psach, polecana przez lekarzy weterynarii, przetestowana mikrobiologicznie, ogranicza występowanie kamicy moczowej, codziennego użytku, nie zawiera chloru. Sugerowana cena 4,49. No ciekawe, a to 2,49. Sushi, chcesz taką wodę? Ciekawe w ogóle, oczywiście im to dam. <clears throat> Ciekawe, czy one będą chciały to pić. Sushi. Fajne, ty byś wolała pewnie, co dzisiaj jemy? Kurczaka z ryżem? Czy kurczaka z ryżem? Nie, to akurat są wszystkie takie same. Nie, wszystkie takie same ci wzięłam. A tutaj na razie, no może taką zjesz, co? Co sądzisz o takiej? Będzie ok? Będzie ok? No dobra. Zobaczymy. O, i to akurat jest dla ciebie ta porcja. Cała. Chociaż ja nie wiem, szusz jest takim trochę niejadkiem i rzadko zjada taką dużą porcję całą, no ale zobaczymy. Tak? Chcesz? Chcesz takie coś? Ty nie wiesz, co to jest, bo ty tylko kojarzysz puszki. W takim kartoniku jeszcze nie miałaś. Ładnie pachnie woda. No dobra, to tyle chciałam wam powiedzieć. Och, suszek. Co jest? Będziemy jeść, a pan tam jeszcze rzuca garami, więc gotuje, więc pewnie coś ciekawego. Pokażę wam jeszcze na szybko haul. Kupiłam kolejną partię pomarańczy i cytryn na sok, ponieważ mam nowe dzbanuszki, w które mogę nalać z Ikei. Słonik! Dwa pomidory. Mamy bagietkę, która jest dzisiaj bardzo kluczowa, bo stwierdziliśmy, że dzisiaj nie będzie obiad, znaczy na obiad będziemy robić zapieksy, będziemy robić zapiekanki z pieczarkami i z żółtym serem, a Tomek jeszcze sobie kurczaka do tego dorobi. Wzięłam sobie na deser rożek z wiśniami chyba. Rukola. Co tu jeszcze mamy? Ten chlebek, który bardzo lubię. On się nazywa Staropolski. I bardzo długo jest świeży. Co rzadko się zdarza w tych supermarketowych. Kupiłam kurki, bo jutro będę robić sos kurkowy na obiad. Chyba do placków ziemniaczanych. Tak. Pieczarki do zapiekanek. Oj. Co tu jeszcze? Lew sobie kupił Filadelfię. Śmietana. Kostka żółtego sera.
Tu jakiś jest grill do grzanek, przyprawa i grillowy kurczak. I do zapieksy nie mogło zabraknąć keczupu. Chociaż najlepszy by był taki, wiecie, taki najtańszy oldschoolowy, jak właśnie się kupuje takie zapiekanki z budki, wtedy taki najtańszy keczup najlepiej <laughs> pasuje. Przynajmniej mi się to kojarzy z jakimś dzieciństwem, koloniami i czymś takim. I konfitura z wiśni ekstra herbapol. Nie wiem, czy dobra, zawsze Łowicz kupuję. Zobaczcie, jakie mam zapiekanki. Ja mam trzy takie małe, ale w to zrobił normalnie takie, jak się jadło na koloniach kiedyś. Pół bagiety. <laughs> Lew ma kurczaka. Pyszne?
Mhm.
No pachną super. Bardzo dobry ser kupiliśmy. Znaczy zwykłą goudę, ale taką, wiecie, udało nam się kupić dobrą jakościowo, że tam faktycznie jest tylko mleko, a nie mleko 10% i reszta jakichś seropodobnych składników. No dobra, więc ja próbuję.
Nie sądziłem, że zniżysz się do zabicia dziecka. Nie dziecka, tylko cesarza Chin.